Szanowni Państwo, to jest bardzo istotne. Przemysł zbrojeniowy to nie jest, nie oznacza, że firma produkcyjna musi dzisiaj, dzisiaj się zdecydować, że będzie produkowała czołgi. Zresztą jest to niemożliwe, tak mówiąc wprost. Bardzo często to są rozwiązania, które, które nie tak funkcjonują, ale, ale jeżeli jesteśmy na przykład producentem stali, to wcale nie musimy, to wcale nie musimy być odpowiedzialni za, za produkcję luf. Możemy być, możemy być odpowiedzialni za dużo bardziej podstawowe wypełnienie zapotrzebowania, a dopiero później, jeżeli mielibyśmy taką ochotę wynikającą z uzasadnienia biznesowego, możemy, możemy ten temat kontynuować w ramach bardzo precyzyjnej, strategicznej akcji, poważnego, zakrojonego na wiele lat projektu, który, który, który być może jest warty do, roz, do rozważenia. Nie demonizujmy tego obszaru, nie idealizujmy go też e, przesadnie, uważajmy, e, jak do tego tematu podchodzić, ale szanowni Państwo, ten obszar ma po prostu swoje wymagania i warto jest mieć to na uwadze.